A bardzo przyjemnie było, właśnie mieliśmy okazję spotkać się tutaj w gronie większej liczby szkół. Mieliśmy okazję pokazać swoje umiejętności taneczne, no ale moim zdaniem wyszło nam dobrze, troszeczkę było improwizacji, ale sądzę, że wyszło jakoś. Przygotowania praktycznie wcale nie było, skupiliśmy się głównie na tym, co się tam realizowaliśmy w szkole, między nami, a ewentualnie to było takie spotkanie typu tylko wszystko freestyle. Mam, to wszystko wyszło jak wyszło. Aleksander Chorowski, bardzo miło, ze starego liceum już.
Nazywam się Igor i jestem z pierwszego liceum ogólnokształcącego w Brzegu. Przygotowujemy się, mamy powtórki bardzo często, także będzie dobrze.
Z czego będziesz zdawał?
Z matematyki rozszerzonej, fizyki rozszerzonej, angielskiego rozszerzonego i polskiego podstawowego.
Dużo nauki?
No całkiem sporo.
Co po maturze?
No praca jakaś na pewno i studia zaocznie, prawda, żeby zarabiać jakoś też.
Monika. Ania.
Paweł.
Mariusz. Wojtek.
Super. Jaka szkoła?
Zespół Szkół Zawodowych numer jeden w Brzegu.
Słowiańska.
Wszystkich maturzystów mamy w naszych szkołach powiatowych, czyli w Brzegu i w Grodkowie około sześćset dwudziestu. Szacujemy, że tutaj było około pięciuset, może trochę więcej, bo Nie jest równa liczba chłopców i dziewcząt, więc tak do pary to się nie da do, do, dokładnie dopasować. To były wszystkie nasze szkoły, czyli pierwsze liceum, drugie liceum z Brzegu, liceum z Grodkowa, zespół szkół zawodowych numer jeden ze Słowiańskiej, zespół szkół budowlanych, zespół szkół ekonomicznych, zespół szkół rolniczych ze Żłob- z Grodkowa, Centrum Kształcenia Praktycznego. Impreza się przyjęła, coraz więcej ludzi się zatrzymuje, wzruszają się, oglądając tego poloneza, klaszczą nawet, takie sympatyczne yy, różne symptomy obserwujemy podczas tej imprezy.
Pamięta pan swoją maturę?
No pamiętam, tak, pamiętam swojego poloneza. Ja szedłem akurat z moją wychowawczynią, tańczyłem. Także.
Czego się życzy maturzystom?
No maturzystom tradycyjnie połamania piór.